Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około sześćdziesiąt kilometrów na południe od Łodzi. Jego długość to siedemnaście kilometrów, szerokość około dwa i pół, a średnia głębokość trzy i pół metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
I dziewiąty wrzesień. Jesteśmy już nad zalewem. Gdzieś w pół do dwunastej jest. No ludzi jest niesamowicie, samochodów pełno, także nie mamy się co spieszyć. Powoli góra rośnie. Na łódce już powyciągałem, najgorsze to było wyciąganie rowerków. No ale już zrobione. Teraz będziemy powoli to pakować. Po moście już pusto. Wszystko w środku. Wygląda ładnie, tylko że jak się spojrzy właśnie tam w środku,
To ujawnia się mały Armagedon, ale to już jest i tak dobrze, dlatego że cały bałagan żywnościowy, no większość przynajmniej, różnych przetworów, mięs, wędlin i innych rzeczy, już jest zapakowana w lodówce. Także lodóweczka jest znowu pełna, ale ciężko się przesuwa, bo ciężka jak nie wiem. No ale teraz będziemy znowu mogli trochę posiedzieć spokojnie. Jesteśmy autonomiczni.
pogoda dopisuje, upał, także Elżbieta poszła troszkę się przewietrzyć, odpocząć po tym pakowaniu. No, a ja złotym napojem próbuję ugasić pragnienie. To smacznego, kochani. Elżbieta wróciła, już się przewietrzyła, a ja uświadomiłem sobie, że nie wziąłem pianki.
Starą zawiozłem, tą krótką, obciętą, a nie wziąłem nowej.
No i pora, żeby wychodzić. Dobra, odpalamy silniczek i spływamy. Jedziemy w stronę Słonecznej. O! Mijamy Jarka, górala. No proszę, jak został wzięty w kleszcze. Przytulił się ładnie w trzy łódeczki. Zasuwają sobie. Zasuwają, no. Nie wiem, czy płyną, czy stoją, bo my płyniemy. A niedawno odkryłem, że yy, zostawiłem małego Danforda, jak zwijałem kotwicę na Słonecznej. Także zobaczymy, czy będzie jeszcze. Tak się martwiłem, żeby nie ubrudzić cumy w tej zieleninie, że ją odwiązałem, a Danford został. Jachtów na zalewie sporo, no bo nie ma się co dziwić, przy takiej pogodzie wszyscy wykorzystują jeszcze. Dni wrześniowe ładniejsze niż lipcowe i niektóre sierpniowe. Także zobaczymy, co tam się będzie działo na Słonecznej. Z daleka wydaje mi się, że plaża jest pusta, ale to może być tylko złudzenie takie. Mogę czegoś nie zauważyć z tej odległości. No, mijamy następny. A, Pepe chyba. Właśnie płynąc i myśląc o tym, dlaczego na Słonecznej jest pusto przy tej pogodzie, bo to dziwne. Uświadomiłem sobie, że przecież nie ma wiatru, a już sinica króluje na zalewie. Może tam być kożuch tak jak wyjeżdżaliśmy, taki sam jak był. W ten czas niestety, ale pożegnamy się ze Słoneczną i będziemy gdzieś szukać miejsca jakiegoś. No, zobaczymy. A Ela szaleje w swoim królestwie.
No.
Układa, układa. Dobrze, że nie zawija w sreberka.
W, nas, w naszym królestwie. Gdzie to jest? O Jezu.
No, Słoneczna coraz bliżej. Zaraz się okaże, czy jest kożuch, czy nie ma. Jak nie będzie kożucha, no to stajemy, bo taka woda będzie tutaj wszędzie. No niestety po kotwicy został tylko dołek.
Jest zielono i dosyć gęsto, więc odpłynęliśmy. Przepłynę na drugą stronę. Z tamtej strony jest akurat delikatny wiaterek, także tam może być trochę lepiej. Zobaczymy. No i zdecydowaliśmy się podejść tutaj. Znalazłem stare wejście. Miejsce, gdzie też od czasu do czasu bywaliśmy. No, kupę czasu tu nie byliśmy. No i jesteśmy. Stoimy zacumowani w miejscu, którego już od dawien dawna nie odwiedzaliśmy, bo coś na tą stronę ostatnio nie jeździliśmy, no bo tutaj dalej do lasu jest troszeczkę na te grzybki. Elżbieta woli tamten las, ale zobaczymy. No, ze względu na wodę musieliśmy tu przypłynąć, bo tutaj zdecydowanie woda jest lepsza. Zaraz pokażę. Proszę. Nie jest idealna, ale nie ma kożucha, tak jak tam. Nic nie czuć. A miejsce jest fajne, bo tu otoczenie, te wydmy takie fajne tutaj są. No dobra, idziemy teraz po tym szarpaniu się z linkami, odpocząć trochę. Jeszcze może widok tego miejsca z wody. O, pięknie jest. We wodzie jest super. Troszkę odpoczniemy sobie na leżaczku. Ela wróciła ze spaceru. Trochę grzybków nazbierała, także rzeczywiście pokazały się grzyby. I sobota minęła. Na horyzoncie tama oświetlona. Jakby port jakiś był na horyzoncie, tak wygląda. Co? Robi się troszkę chłodnawo w porównaniu z dniem, bo w ciągu dnia było naprawdę bardzo ciepło. No więc Będziemy się powoli szykować. Znaczy najpierw kolacyjkę, potem na spoczynek. Z boku jakiś jachcik stoi. No to dobrej nocki życzymy. I witamy dziesiątego września w niedzielę. Tutaj słoneczko zagląda skoro świt bardzo, dlatego że horyzont jest odkryty od tej strony, od wschodniej. Daleko jest od nas, także tutaj pierwsze, jak tylko się pojawia, to od razu promyki dochodzą. No ale proszę, mokra łódka, no wszystko zaroszone mocno. No i rufowa cuma już zwinięta. Pojedziemy do portu. Dzisiaj będziemy mieli gości. Syn przyjeżdża z małżonką, także musimy ciąć raz, raz na silniczku, bo pod wiatr idealnie, a oni już wyjechali z łodzi, także no dobra, to co? Ściągamy się na kotwicy, uruchamiamy silnik i w drogę. No już jedziemy. Wiaterek mamy prosto w nos, delikatny. No tutaj woda zdecydowanie fajniejsza z każdym metrem w stronę Barkowic. To gdzieś tam bliżej portu sobie staniemy, żeby można było wejść do wody chociaż. Brzegi obstawione, jak widać. Wszyscy wykorzystują ostatnie weekendy ładne, ciepłe. Pięknie z wiaterkiem. No, mają dobrą stronę. Tutaj na foczku. A tam ci spokojnie halsują. Jesteśmy zacumowani już w porcie. No więc czekamy na Filipa. Miejmy nadzieję, że niedługo dojadą. Że nawigacja ich nie wyprowadzi na manowce. Bo on tu nie zna trasy do tego. Raz tu był, ale mówi, że nie pamięta. No tam widać kursantów. Szkoła pracuje. No i nasi goście się już zbliżają.
Ziemia się rusza, no nie? Kurczę, no ja cię przepraszam.
Co nagrywasz, co nagrywasz? Nie zezwalamy.
Nie? No to już wyłączamy. <laughs> No chodźcie, cześć. Chodźcie.
No już, już idę, już idę.
Daj to, daj to, daj to, daj, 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 bo jeszcze komórkę wpuścić, no i komórkę. Bo tu dużo się topi komórek w portach.
Jakie rybusie.
No. O właśnie, za tak się trzymaj, za to, za ten z żaglem. Dominika, jak będziesz wchodzić, to mocno się łap za ten. To jest wytrzymała rura i...
Dobrze, jest duże prawdopodobieństwo, że zaraz będę pływać.
Tak?
Spokojnie.
Nie, nie, no coś ty. Tak nie będzie. No jasne. Ty jakbyś miał rękę urwać, to lepiej już puścić. Tak, tak, bo ona tu se spokojnie... Da, o, za to, za to, tak, tak, mocno się trzymaj, nie bój się, nic się nie stanie. I drugą ręką od razu też możesz się łapać. No już wszyscy są na pokładzie. Filip chce wytworzyć większy wiatr. No, podejście w to miejsce było straszne. No ale jedyne miejsce, gdzie można tutaj było podejść, bo wszystko pozajmowane o tej porze. No jest gęsto. Skoczyłem to po ramionach. I musiałem łódkę doholować do brzegu. Tragedia. Odwiedził nas łabędziek. Pokażemy pana większego. O, się zdenerwował. No to proszę bardzo. Grillek działa. Już ładnie. Nabrał temperatury. Jakiś nawet delikatny wiaterek się pojawił. Żagli mnóstwo. A brzegi poobstawiane. No, z tego co na razie przynajmniej nasi mówią, to do środy, od środy trochę burzowo.
Abyś był prorokiem.
Coś ma się popsuć. Ostatnią prognozę, jaką taką, no, oczywiście nie, Nie I C M-u, tam konkretnego biura, tylko te ogólne takie, co są. To czytałem, że temperatura ma polecieć o kilkanaście stopni. Zaraz po, tych, po tym burzowym okresie.
Mhm.
No ale to nijak ma się do tych prognoz, które były przedtem, bo mówili, że okres od środy, dajmy na to do piątku, burzowy, kilka dni takich, wiesz, wiatry i burze, i później weekend bardzo ładny, znowu ciepły.
Mm.
A ci mówią, że kilkanaście stopni, no to wiesz, jedno z drugim znowu się kłóci.
No to mało mieliśmy już takich w tym roku, że, że po kilkanaście stopni spadała temperatura.
No wiesz. No tak, ale zobaczymy. No. Mówię, pierwsze biuro, które podało o wrześniu, to jakieś angielskie, pamiętam, czytałem. Że angielskie biuro meteorologiczne prognozuje w sierpniu, że wrzesień dopiero pokaże letnie
Lato.
klimaty, tak, nie? No i rzeczywiście sprawdziło się. Potem Niemcy to prognozowali też.
Jutro częściowo słonecznie, ale mówię o Łodzi, bo pokazuję dwadzieścia osiem, wtorek dwadzieścia dziewięć, nie, jutro trzydzieści, przepraszam, we wtorek dwadzieścia dziewięć, a w środę, środa.
Mhm. No jest już bezwietrznie prawie. Zbieramy się. No i Odys ma nowego sternika. <laughs> Zmiana pokoleniowa nastąpiła. <laughs> No, odeszliśmy z tym chych całkiem, całkiem. Jakoś się udało. Dobrze, że mamy sześćdziesiąt metrów liny, to była wcześniej rzucona. Już prawie na czystej wodzie kotwica była. No, zalew zaczyna się robić pustawy. I za chwilę będziemy w porcie. Załoga już nas opuszcza. Niedziela minęła pięknie. Elżbieta nie przepuści, nie przepuści żadnego grzybka.
Idziecie, a ja za wami, za wami grzyby zbieram.
My specjalnie zostawiliśmy dla ciebie.
Tak, nie widzieliście.
Naprawdę?
No, no nie?
No trzeba mieć oko.
No ona idzie i tylko wiesz, czyha. <laughs> Goście już odjeżdżają. Papa.
A my z powrotem na łajbę i nie wiem, w kierunku Słonecznej pojedziemy. Trochę się kierunek wiatru odmienił, zobaczymy, może wygnało to zieleninę stamtąd. Więc staniemy sobie. No, ale to zobaczymy wszystko. I wyszliśmy już z portu. Ładne, cieplutkie słoneczko, kolory ciepłe. I zasuwamy na Słoneczną. Na razie. Zobaczymy, co tam się dzieje. Odchodzimy w drugie miejsce, bo nasze jest zajęte.
Jeszcze chyba trochę, bo żeby nie za wcześnie.
No, jesteśmy na miejscu. Parę metrów od nas, ale od starego miejsca oczywiście. Dobra. No już stoimy, przycumowani, ustawieni. Ładnie, łódeczka stabilna. No, to ładna pogoda, bezwietrzna. To wezmę i przyszykuję wędeczki. To może tym ładnym zachodzikiem takim zbliżającym się zakończymy dzisiejszy miły dzionek. To dobrej nocki.
No i witamy, jedenasty poniedziałek i zalew dzisiaj cichutki, puściutki. Proszę. Ten wędkarz, który powiedział, że będzie, no niestety nie ma go. Niepotrzebnie będziemy się musieli przestawić teraz, no ale trudno. A maluszek rano zaatakował las i proszę.
Pa.
Znalazł. Do widzenia, cześć.
Do widzenia.
O, Róża wczoraj wieczorem przypłynęła, no ale też nie mają czasu, mają tam problemy w rodzinie i muszą uciekać. Na rybkę przypłynął na noc sobie. Mówi, że jakiegoś sumika tam tylko trafił. No, nasze wędeczki puste, bo nic nie pikało. Chyba że ta jedna bez tego, ale nie, nie ruszona. No dobra, bierzemy się za śniadanko. Elżbieta, słuchajcie, ogarnięta tym grzybowym amokiem poszła już do lasu. Znowu. No nie no. Trochę ale grzybki podpuściły, no. Trochę znalazła. A nie sądzę, żeby dzisiaj można było dużo pozbierać, bo po weekendzie to wyczyszczone wszystko. Ale ona i tak lubi bardzo chodzić sobie po lesie, to ją relaksuje, on pomaga trochę, bo kręgosłup ją boli, jak pochodzi, to mówi, że się dobrze czuje, także. A ja dobrze czuję się we wodzie, jak sobie popływam trochę, chociaż no widzę, że ciężko będzie, bo znowu południowy, bardzo delikatny wiaterek, który napchnie tutaj sinicę. No zobaczymy, jak, z jakim to będzie. Bo tam te wiatry różnie I C M przewidywał troszeczkę, raz północny, raz to, zobaczymy, co się będzie działo. No ale generalnie pogoda piękna, słuchajcie, jest jak na wrzesień, to wiele dni takich w lecie nie było. Generalnie połowę chyba lata takiego nie było jak dzisiaj. O, przepraszam, jeszcze lato, ale to już jak wrzesień to się nie kojarzy, przynajmniej dla mnie już z latem. Pola puste jak się jedzie, tak jesiennie wszystko wygląda już. Ale jest bardzo fajnie. Można jeszcze poładować akumulatory na słoneczku. Ostatnie amperogodziny złapać. No nasze solarki też teraz mogą dobrze przetwarzać. Akumulatory mamy cały czas pełne. Żeby tak późną jesienią było, to by było fajnie. Się człowiek nie martwił o ogrzewanie. No. Ale zobaczymy, przetestujemy. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok.
Przy tych dłuższych pobytach, no, bo do tej pory nawet jak nie mieliśmy tej bramki, to dawaliśmy radę, no ale to były weekendowe pobyty, trzy dni, to wszystko. I tak na końcówce już było widać, że no, na akumulatorach już jest jeszcze jeden dzień i byłby problem. No ale to co? Na razie. Na razie odpoczywam po kawce, śniadanku, a później zobaczę, jak tam z wodą. Pogoda dalej piękna, Elżbieta wróciła z grzybków. Proszę, można było wykręcić. W lesie się upociła bidula, a efektem tego jest no troszkę tam ma tych grzybków, no. I pokład zaczyna się zapełniać grzybkami. Na razie suszymy słoneczkiem, bo jest, także można wykorzystać. Chyba najlepsze grzybki na, słone, na słońcu suszone są. A tutaj przed przebraniem
Tak, wszystkie.
i koszyczek odparowują w koszyczku. I następna porcja grzybów w naturalnym suszeniu. No i troszeczkę się zrobiło chłodniej po całym pięknym dzionku, więc na wieczór postanowiłem odświeżyć
Mhm, mhm. No to fajnie.
tą moskitierę sztorcklapy
Nie wierzę.
dodatkowej, tej z moskitierą, no bo przykleiliśmy ze Zbyszkiem takim jakimś klejem, tam Zbyszek mi dał, pryskaliśmy, ale niestety wszystko odeszło.
Ja wiem, wiem, ale teraz mówię, wiesz, z zakupami trochę to się myślę trafi, Janek mi kupił drugie miejsce, wiesz.
Przedtem miałem zrobioną zszywkami tapicerskimi, no długo się trzymało, ale przedarła się w paru miejscach sama moskitiera, bo tam czymś było uderzone.
W lesie, wiesz, skleiłam yy, takie trzy czwarte, wiesz, ale jak woda przybierze trochę tej zieleniny jeszcze do środka na taką nawierzchnię, no i ten klej, wiesz, tak łatwo nie zrobić do tego, to wiesz, kawałek,
A nie mam akurat takiej mocnej, żeby w sklejkę się wbijały te. To musi być mocny ten pistolet tapicerski. Więc postanowiliśmy przykleić. No niestety pierwsze klejenie kiepskie, no teraz wziąłem takim klejem uszczelniająco montażowym.
więc yy, wziął mi to przedstawię do kolorowo kalosze, powiedział, że mi wyrzuci te stare. Ja mówię,
No widzę, że w niektórych miejscach poprzenikało, udało mi się nieźle to jakoś tam przecisnąć przez tą siatkę, ale w niektórych, no zobaczę, jak to będzie trzymało.
Dziurami nie przeszkadza, porzuca, tak to będzie leżała Elunia, no pomyśl. Chłop to by od razu wyrzucał, a wejść do klochu to jest ciężko.
No widać zachód dzisiaj piękny, słoneczko ładnie zachodzi.
I wiesz, te dzieciaki tego dopiero teraz mam e, wziąć, widziałam,
Grzybki podeschły całkiem ładnie. Tutaj jedna partia, najnowsza taka. A te to już prawie zupełnie suchutkie.
wszędzie wszędzie
A jeszcze jutro będzie możliwość podsuszenia, bo też będzie ładne słońce, a później, jak się zrobi gorsza pogoda, to włączę Webasto i podsuszę jeszcze do końca, tak żeby się nie popsuły. No co, to może tym ładnym zachodem zakończę dzisiaj i dobrej nocki życzę.